Siemano widzowie, witam bardzo serdecznie, kolejny odcinek na moim kanale, ja jestem Szczypson i siedzę sobie na moim cudownym fotelu w moim domku, który ma wgląd na nic innego jak baner Kid Sklepu. Tak jest, widzowie, serdecznie was zapraszam na sklep, wiem, że wspominam co odcinek o tym, ale cieszę się niesłychanie, że ten sklep w końcu jest i że możecie sobie na niego wbić i kupić sobie taką elegancką koszulkę, bądź taką niebieską, więc serdecznie was tam zachęcam, żebyście wbili, link oczywiście jest w opisie, a my dzisiaj mamy konkretny plan, ponieważ słuchajcie, stało się, straszne rzeczy się stały. Po pierwsze, okradziono mój sklep z czapkami. Po drugie, okradziono mnie z mojego plecaka, który był w tym miejscu. I co najważniejsze, yy, złodziej, który ukradł mi plecak, prawdopodobnie ukradł mi też rzeczy z mojego sklepu z czapkami. I co najważniejsze, bardzo szybko ten, ten ktoś zniknął, zaraz wybiegając sobie stąd. I dlaczego uważam, że jest to podejrzane? Dlatego uważam, że jest to podejrzane, bo to jest dziwne, żeby ktoś tak szybko mógł sobie zniknąć. I jedyna taka osoba, która mogłaby to zrobić, to jest magik. Więc jest tutaj duże ryzyko i ja tak szczerze mówiąc bardzo podejrzewam go o to, że to on mógł się przemienić w jakąś inną postać i po prostu sobie tutaj się włamać i tak dalej. Więc dzisiaj chciałbym to sprawdzić, żeby mieć na pewno pewność, że, że to nie jest on, albo po prostu, albo się upewnić, znaczy mieć pewność, że to jest on, albo się upewnić, że to nie jest on. Wiecie, którąś z tych rzeczy w każdym razie. Serdecznie zapraszam was na kidsklep kropka p l, ponieważ tam są nasze fajne ciuszki, musicie koniecznie tam wbić. Link oczywiście macie w opisie i tak jak za mną teraz widzicie, mnie i Dave'a macie taką czarną i niebieską koszuleczkę z logiem Kidowic i z całym składem Kidowic. Koniecznie wbijajcie, link macie w opisie i kupujcie takie cudowne koszulki. Więc plan, widzowie, jest prosty. Idziemy dzisiaj do Magika i musimy przejrzeć jego chatę, zobaczyć, czy ma tam jakieś rzeczy i jeżeli jest jakikolwiek ślad tego, że ukradł mi albo czapki, albo plecak, no to jest naprawdę przekichane ma, ma u mnie. A ja chciałbym tylko zaznaczyć, że z tego co pamiętam, w moim plecaku były karty do banku, złoty kompas, plastikowy hitcoin i chyba takie na kamery, ten monitor taki, tak mi się wydaje. Więc jeżeli którąś z tych rzeczy zobaczymy u Magika, no to mamy bardzo dużą szansę na to, że, że po prostu Magik, wiecie, że, że mi coś ukradł. Tylko teraz tak, ja muszę, ja muszę się zorientować, czy on jest w ogóle na chacie u siebie, czy nie. O, dobra, wyszedł właśnie, wyszedł właśnie. Dobra, patrzcie, idzie tam. Okej. Okej, on gdzieś leci sobie. Bo widzę, że ma elytrę. Dobra, poleciał. Gdzie on leci? Czy on... Dobra, on może leci do tej swojej wieży. Jego tam dawno nie było, dobra. E, zobaczmy, w takim razie wykorzystajmy ten moment. Dobra, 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 poleciał sobie, poleciał sobie. Szybko wejdźmy do środka i zobaczmy, czy on tutaj coś ma. Na pewno jakby coś miał, to by to chował dobrze. Więc albo tu na dole. Mm, tutaj. Wiem, że tu ma właśnie przejście jakieś. To jest, to jest miejsce, które trzeba przejrzeć koniecznie. Teraz tak, czy on tutaj coś ma? Tu są jakieś obrazy, tu są kolejne obrazy. To nie. Tu gdzieś miał chyba jakieś ukryte przejście. Mi się kojarzy. O, jest, jest, jest. O nie, tu ma na T. Ajajaj, ja nie znam hasła, nie znam hasła, nie znam hasła, więc tego tutaj nie zrobimy. Dobra, okej. W sensie, na, ej, to nawet nie było... Czekajcie, on nawet tego...
This block doesn't have a password. O, dobra, czyli to jeszcze nie ma, jeszcze, jeszcze nie ma hasła ten, y, ta skrzynka. Co oznacza, że w takim razie on tam nie mógł nic schować, bo jeszcze nie jest ona przypisana, ale on to postawił, tylko on to może edytować. Dobra, okej, okej, okej. No to tutaj nie. Dobra, czekajcie, zobaczmy niżej w takim razie. Nie wiem, ile mamy czasu, ale on też może to mieć na pewno jakoś dobrze pochowane. Dobra, to są stroje, to nie. Tutaj też nie. Kurczę, dobra, tutaj, tutaj nie widzę, żeby tutaj cokolwiek było, szczerze mówiąc, więc... Więc nie wygląda to, jakby on tutaj miał coś chować. Dobra, nie ma żadnych śladów, może to nie jest on. Dobra, zobaczmy tutaj. O, ja tutaj miałem kiedyś swoje rzeczy, dobra. O nie, to są rzeczy, które on potrzebował do tego, żeby otworzyć ten, ten. Dobra, to niezłe, tutaj są, się, się jaja dzieją. Dobra, idziemy na górę. Tutaj nic nie ma. E, może na górze? Może wyżej? Ej, dobra, ja nie wiem już, gdzie on mógłby to pochować. Czy on ma jakieś sekretne bazy, czy nie. Tu jest jakaś skrzynka jeszcze. Dobra, jest plastikowy kitcoin! Ej, dobra, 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 dobra. O nie, dobra, czyli czy to oznacza, że Magik w takim razie ukradł mi plecak? On ma plastikowy kitcoin, ale chciałbym przypomnieć, że był tylko jeden i tylko ja go miałem. Tu jest karta jakaś. To jest Magika karta. Magika karta do... Ej, to jest jego karta do sejfu. Ej, dobra, mam pomysł, mam pomysł z tą kartą, dobra. Be- robimy tak, będziemy go, bo, powiemy mu wprost, że mamy, że wiemy, że to on to ukradł i że ma nam albo odda mi moje rzeczy, ja mu wtedy oddaję kartę, albo włamuje się do jego sejfu, w którym on ponoć ma duże pieniądze, więc to, to jest, to, to myślę, że powinien na to się zgodzić, nie? Bo ja w moim sejfie nie mam nic, tak? On tak naprawdę nie ma tam nic cennego z tych rzeczy, które, które mi ukradł, więc nie powinno mu na tym zależeć. Dobra, czekajcie, gdzie ja to mogę schować? Schowajmy to może tu. Ehm, jakie tu było... Nie taki. Nie, nie wiem, jakie tu było hasło. Eee... Nie wiem, jakie to było hasło. Dobra, no ale nieważne. To i tak nie jest jakieś mega, mega dobre. Możemy polecieć sobie do tego mojego drugiego sejfu, który mam w tym miejscu. Więc uwaga, pyk, dobra. Uwaga, czy to działa? Działa jeszcze, dobra. O nie, tu jest coś rozwalone. O nie, to nie wygląda jak, jakby to miało być bezpieczne. To już sobie tu tak dawno nie było, że to już poze-, po-, zepsute jest tutaj strasznie. Dobra, to jednak tutaj nie schowamy tego. Schowamy to gdzie indziej w takim razie. Tylko w którym miejscu mógłbym to schować? Weźmy sobie może jakąś skrzynkę. Dobra, mam pomysł. Weźmy skrzynkę. Ehm, gdzie mam jakąś skrzyneczkę? Skrzyneczka, skrzyneczka, skrzyneczka. Jedna, jedna prosta skrzynka. Dobra, weźmy sobie tą po prostu jakąś, która jest pusta. Dobra, ta jest pusta. Weźmy jedną, okej. I teraz musimy to schować w odpowiednim miejscu i wydaje mi się, że odpowiednie miejsce to będzie na przykład takie coś. Patrzcie, tu, na wprost, tutaj robimy sobie taką dziurę, pyk, dajemy to i tutaj w tym miejscu możemy odłożyć i plastikowego kitcoina i to. Także wiecie, nie chcę z tym łazić, bo zabraliśmy mu to, więc lepiej, żeby to było gdzieś schowane. Ale czekajcie, jak ja mu powiem teraz, że, że ja to mam, bo jak ja mu tylko powiem, to mi nie uwierzy. Mm. Dobra, a wiem, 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 dobra, zrobimy zdjęcie, zrobimy zdjęcie, bo mam aparat. Dobra, uwaga, a tylko nie mogę zrobić zdjęcia w tym miejscu, bo on będzie wiedział, w którym miejscu jest ta skrzynka w takim razie. Dobra, muszę pójść, a tylko to czekajcie, jeszcze jedną rzecz zrobię. Zabierzemy to i zrobię zdjęcie obu rzeczy, żeby mieć, mieć oba, obie rzeczy na dowód, nie? Dobra, zróbmy tak, że zrobimy zdjęcie tego w tym miejscu, tutaj, uwaga, albo tu, albo nie, dobra, robimy tutaj. Tu jedną rzucam rzecz, tu drugą rzucam rzecz, ok. I teraz robimy zdjęcie, op, dobra, coś takiego.
Pyk, mamy zdjęcie zrobione, elegancko bierzemy te obie rzeczy, chowamy je tam na dół i idziemy z tym zdjęciem do niego i zobaczymy, co on na to, co on na to powie. On pewnie, on tam do tej wieży poleciał, więc pewnie będziemy musieli tam zalecieć, no ale dobra, to damy radę. Dobra, odkładamy to tu, murujemy i teraz on nie wie, gdzie to jest, jest wszystko git. pięćdziesiąt dziewięć fajerwerek to mi starczy. Dobra, gdzie jest to zdjęcie? Tu mam to zdjęcie, dobra. Okej, dobra, no to jest mocne, to jest mocny dowód, nie? To jest mocny dowód na to, co ja mam i wydaje mi się, że... No, że Magik nie będzie zadowolony z tego, <laughs> ale to dobrze, że nie będzie zadowolony, bo okradł mnie perfidnie, więc, więc teraz niech, niech cierpi, ta? I jak mi nie będzie chciał tego oddać, to normalnie włamujemy się do jego sejfu. Dobra, lecę do niego do tej wieży. Dobra, dolatujemy do tej wieży, nie wiem, gdzie jest to... O, widzę, widzę, widzę Magika, widzę Magika, widzę Magika. Dobra, lądujemy tu, lądujemy, dobra, jesteśmy na dole. Okej, idziemy z nim pogadać takim... O! Dzień dobry!
O, co ty tutaj robisz?
Co ja tutaj robię? No, sobie przyleciałem do ciebie, bo widziałem, że tutaj gdzieś sobie poleciałeś, tak się składa, Magik. Słuchaj, musimy porozmawiać, bardzo, bardzo ważna sprawa. Chodź tutaj na górę, chodź. Chodź, zapraszam, zapraszam cię tu, musimy porozmawiać, musimy porozmawiać.
Co?
Słuchaj, sprawa wygląda tak, już ci pokazuję. Uwaga, tak żeby ci zaprezentować, zrobimy coś takiego, pyk, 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 okej. Ehm, tak się składa, że postanowiłem sprawdzić, czy to przypadkiem nie ty okradłeś mnie yy, w ty, z tymi czapkami, czy to ty przypadkiem nie okradłeś mojego plecaka, ponieważ postać, która mnie okradła, nie przypominała nikogo z Kidowic, więc zakładam, że mógłbyś to być ty, który byś się zmienił w tą postać. I tak się składa, że przyszedłem do ciebie do domku i znalazłem to. Powiem ci już, co to jest.
No co, no moja, moja karta.
No właśnie, twoja karta. A skąd wiedziałeś, że twoja?
No bo ona w skrzyni była.
No i tam też był ten plastikowy kitcoin, tak? Czyli doskonale o tym wiedziałeś.
A tego to nie było. Nie, go nie było.
No dobra, no ale, ale no, no to coś tutaj kręcisz.
Po pierwsze, po pierwsze, dlaczego y, grzebiesz w moich rzeczach?
Mm, no...
Prywatnych rzeczach to jest pierwsze pytanie. A drugie, to nie mam pojęcia, co robi ten kitcoin, bo ponieważ ci go dałem.
Okej. No tak, no i właśnie dlaczego w takim razie on był u ciebie w skrzynce, skoro był wcześniej u mnie w plecaku, który został skradziony.
A jaki bym miał cel? Ale posłuchaj, jaki bym miał cel dawać ci kitcoina, a potem ci go zabierać?
Ale może ci nie chodziło o to, tylko ci chodziło o mój safe na przykład. Bo miałem tam też karty. A plastikowy kitcoin był dla ciebie najmniej ważny, więc wrzuciłeś go do losowej skrzynki, pierwszej lepszej. No i co?
Nie, no to jest głupota, no przestań.
No jak przestań? No nie masz żadnych argumentów tutaj na to.
No nic nie wziąłem, no, no jak mogę się bronić, jak przecież nic nie wziąłem, a te rzeczy były tam, ktoś to musiał podrzucić, no ewidentnie.
Słuchaj, Magik. A, no tak.
Moja karta leżała w moich prywatnych rzeczach, a to, że ktoś to tam wrzucił, to już nie moja wina. Po pierwsze, a gdzie jest reszta rzeczy w takim razie? Gdzie są, nie wiem, te, te karty?
No, no. A skąd ja mam wiedzieć? Skąd ja mam wiedzieć, gdzie to jest?
No ja tym bardziej nie wiem, bo nic nie ukradłem.
Mhm.
Powiem ci, Magik, tak.
I chciałem jeszcze nadmienić, że bardzo mnie zdenerwowałeś tym, że zgrzebałeś w moich rzeczach i to jest po prostu szczyt chamstwa. I gdzie jest ta karta?
Zostawiam ci to zdjęcie.
Gdzie jest ta karta?
Zost- Nie mam jej, jest schowana, jest schowana. Jak postanowisz...
No jak schowana?
Jak postanowisz oddać mi moje rzeczy, które mi ukradłeś, plecak i wszystkie rzeczy i te czapki, to wtedy oddam ci tą kartę. Jak nie, jak nie, to wejdę do twojego sejfu, rozumiesz?
No ty chyba sobie jaja robisz. To są moje, to jest moja karta, a ja nic nie mam twojego. O, nie, nie, nie.
Magik, masz czas, masz dwadzieścia cztery godziny na to, żeby mi oddać te rzeczy. Ja wiem, że to ty to ukradłeś.
Ja nic nie mam, ty jesteś psychiczny, wynoś się stąd, nie mam ochoty z tobą rozmawiać.
No, słuchaj, wszystko, wszystko... Dobra, dobra, cześć. No.
Głupek.
Dobra, widzowie, wracamy z powrotem na Kidowice. Ewidentnie Magik mi to ukradł, bo jest i u niego plastikowy kitcoin. Po drugie, wiedział doskonale o tym, yy, gdzie jest ta karta i brzmi to trochę tak, jakby też wiedział, że w tamtym miejscu był ten plastikowy kitcoin. Tak jakby sobie o wszystkim przypomniał. No nie, nie, to jest jakby tutaj, tu jest naprawdę mega przypał pod tym względem i ja jestem prawie, że pewien, że to jest on, nie? Serio, serio, jakby po prostu, nie wiem, nie wiem, nie wiem co mam nawet powiedzieć, nie? Jakby jestem zawiedziony bardzo, bo myślałem, że Magik to jest kumpel, prawda? A okazuje się, że jest to perfidny złodziej, który po prostu tutaj postanowił mi ukraść co nieco i... No i mega mi się to nie podoba, nie? No ale dobra, przynajmniej wiemy, że to jest u niego, że nikt mi tego innego nie ukradł. Jest mi trochę smutno, no ale, no ale okej, jakby nie będziemy... Ej, co jest... Co jest grane? Ej, dobra, to był znowu ten gościu! On miał jakąś maskę! Ej, dobra, czekajcie, schodzimy na dół, on zszedł do mojej siostry. On zszedł do mojej siostry. Dobra, szybko, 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 tędy, tędy, tędy. Dobra. Halo, jest tu gdzieś? O, jest, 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 jest! Jest, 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 dobra, ej, dobra, gonimy go, gonimy go, gonimy go. Ej, go, dobra, gdzie on jest, gdzie on jest? Ej, no dobra, gdzie on pobiegł? No jak to jest znowu, że on tak mi znika? No nie, no dobra, to był drugi raz, jak on tak zniknął, no nie. Dobra, ej, ale to w takim razie nie był magik, bo magik był przecież na wieży. Ej, dobra, to jest podejrzane, to jest podejrzane. Czyli to nie był magik? Dobra, ej, ale mi się teraz zryło mi wszystko, ja nie wiem totalnie o co chodzi już. No gdzie on mógł pobiec? Ja już nawet nie wiem, gdzie mam szukać. Przed chwilą- O, dobra, magik jest, magik, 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 magik! Magik! Halo!
Co, co? Co chcesz? Nie chcę się z tobą gadać.
Dobra, słuchaj, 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 nie, sorry, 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 pogadajmy, pogadajmy, przepraszam.
Nie rozmawiam z tobą.
Przepraszam, nie, przyleciałem tu i był tu znowu ten włamywacz, czyli to nie mogłeś być ty. To nie mogłeś być ty. Dobra, słuchaj, ja ci zaraz oddam tą...
Po pierwsze, gdzie jest moja karta?
Zaraz, dobra, czekaj, zaraz ci ją oddam, zaraz, chwila, zaraz będę. Dobra, oddajmy mu tą kartę, oddajmy mu tą kartę, bo, bo to na pewno nie był on, to na pewno nie był on. No ewidentnie wróciłem na Kidowice i tutaj był akurat ten włamywacz, więc to na pewno nie mógł być on. Oddajmy mu tą kartę, żeby mi uwierzył po prostu, że, że wiecie, że zmieniam jakby nastawienie. Ale to jest mocno podejrzane, co się działo, czyli próbował, wła- próbował, krótko mówiąc, ten włamywacz wrobić magika w to wszystko, podkładając mu plastikowego kitcoina, na to wychodzi. Ej, dobra, to tu się dzieją takie rzeczy i teraz możemy, może to być w stosunku do każdego, u każdego może być jakaś rzecz, wiecie o co chodzi. I to jest, to jest najgorsze, że teraz nie wiadomo, czy to, ale to wychodzi na to, że to musi być ktoś spoza Kidowic, tak mi się wydaje. Ale Jak to się stało? Dobra, siema, siema. E, masz tą kartę, oddaję.
No cześć.
Patrz, tu jest ten plastikowy kitcoin właśnie, który, który był podrzucony tutaj. Faktycznie ktoś go musiał podrzucić, no bo to nie mogłeś być ty, bo ty byłeś przecież w wieży, a ja ledwo co wróciłem tutaj i akurat był ten włamywacz, który w ogóle swoją drogą ukradł obraz Monalizy mojej siostry.
Co teraz? Kiedy?
No przed chwilą, przed chwilą, ja mówię ci, że ja tu przyleciałem, patrzę, on jest akurat u niej na chacie, zabrał to, zbiegł na dół po schodach, ja zbiegłem na dół, on później wybiegł i znikł. On za każdym razem znika nagle, ja nie wiem, jak on to robi.
Ale powiedz mi, ty, ty nie potrafisz złapać gościa, który kradnie?
Ale on, ale ja mówię ci, biegnę za nim i on nagle wbiega za róg i znika. Po prostu nie ma go, nie wiem, jak on to robi.
No to gdzieś musi się ukryć, no. Przecież on nie wyparuje.
No, no gdzieś musi, gdzieś musi, czyli powinien, no ale nie wiem gdzie, ale nie wiem gdzie, to jest najgorsze. Tylko, nie wiem, nie wiem, totalnie, no.
Powiem tak, gonieniem go nie możesz, musisz go znaleźć jakoś.
No ale jak ja mam go zajść, stary, jak, jak...
Obserwować, żeby on cię nie zauważył.
No nie wiem, ale ja mam wrażenie, no, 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 no pewnie tak, ale dobra, musimy to jakoś razem zrobić, ale on, on gdzieś się tutaj musi ukrywać, więc na pewno on ma jakąś kryjówkę na Kidowicach, ale gdzie?
No musisz się ukrywać, kamuflaż jakiś. No tutaj, pod nami, w piwnicy.
Nie wiem. Nie, no, no jak tutaj w piwnicy? Co ty gadasz w ogóle, Magik?
Nie no, żartuję, no nie, mo- nie może go tutaj być.
Nie, dobra, słuchaj, musimy go znaleźć i, i musimy znaleźć, gdzie on się dokładnie ukrywa.